Nasz, że tak powiem, trzech strażaków w składzie centralnych odwodów operacyjnych zostało zadysponowanych jako pierwsze pluton, trzy plutony z Łodzi, które koncentrację swoją rozpoczęły w Sieradzu czternastego, to był, znaczy była już sobota, bo to było po godzinie dwunastej, to było dokładnie o drugiej, była zbiórka, o godzinie trzeciej już wystartowali do Głuchołazów, tam zostały skierowane te trzy plutony z Łódzkiego. One miały za zadanie obronę na początku, umocnienie wałów i obrona tego mostu, który tam, że tak powiem, na nieszczęście w niedzielę jednak został porwany. Po porwaniu tego mostu wały były na, już w części, w części przerwanej, doszło do zalania miasta, jak wiemy. Zostali przedysponowani do Jarnołówka. Tam mieli, że tak powiem, prowadzić ewakuację. Przez cały dzień prowadzili tam ewakuację ludności, a na koniec, że tak powiem, już to było piętnastego w niedzielę. Na koniec jeszcze doszło do podtopienia tam Domu Pomocy Społecznej i ewakuowali ten Dom Pomocy Społecznej i na tym zakończyły się ich działania i zostali, że tak powiem, zadysponowani z powrotem do, do Sieradza, skąd wrócili do bazy do nas. No wrażenia mieli, że tak powiem, tak jak wszyscy, no, głowy spuszczone, napatrzyli się, no tam było naprawdę źle, to były te pierwsze, że tak powiem, doby naj, najgorsze. Siły i środki się koncentrowały, wszyscy się, że tak powiem, mobilizowali. Tam, jak wiadomo, nie udało się tego uratować, także pewnie te nastroje też nie były takie, że tak powiem, pozytywne, bo jednak to, co mieli wykonać, się nie udało do wykonania, ale żywioł był na tyle mocny, że to nie było do uratowania. Niestety, być może za późno było zadziałane, albo być może za po prostu, no most ciężko jest uratować workami z piasku, no bo do tego się sprowadzała tak naprawdę nasza obrona. Nie mogli, my, my próbowaliśmy po prostu obstawiać te łapy, na których, filary, na których stał most, żeby po prostu nie zostały podmyte. No ale wiadomo, przy takiej sile naporu nie dało się tego uratować. No ogólnie bardzo, że tak powiem, chłopacy, no wrócili oczywiście wszyscy zdrowi i cali, ale no nastroje były takie smutne.
No właśnie nam sobie ciężko tutaj wyobrazić, bo chodzimy po suchym mieście, a tam tak naprawdę wszystko uległo zniszczeniu.
No niestety ten krajobraz, że tak powiem, jest tak jak wszyscy powiadają, że zresztą w mediach jak po wojnie, dosłownie jak po wojnie, powyrywane całe ulice, dziury, bruk płynął dosłownie z wodą, drzewa, drzewa, które niósł nurt, nurt niszczyły, że tak powiem, wszystko, co na swojej drodze napotkały, także bardzo źle to wszystko wyglądało.
Teraz ogromne środki są potrzebne i siły do posprzątania tego wszystkiego.
Tak, cały czas są dysponowane, to już chyba teraz już trzecia edycja poszła siły i środków tutaj z województwa łódzkiego, która właśnie tam na miejscu działa.
No, no, a nasze siły i środki, że tak powiem, zlokalizowane w centralnym odwodzie i w wojewódzkim odwodzie są bardzo, że tak powiem, szerokie, także rotacyjnie komendanci po prostu podejmują decyzję, że rotacyjnie, bo wiadomo, że tam na miejscu ciężko jest nawet zadbać o jakiś socjal, bo przecież mamy swoje namioty, mamy swoje bazy logistyczne, no ale w tych pierwszych dniach, być może już teraz w kolejnych, że tak powiem, uda się, że tak powiem, wyznaczyć takie miejsca, gdzie by można taką bazę lokalową sobie zbudować, jakieś, że tak powiem, o swój socjal zadbać, bo w tych pierwszych dobach, jak działaliśmy, nie było możliwości nawet takich rzeczy zbudować. Oni tam jechali tylko i wyłącznie na dwie doby, dwie doby stricte działania i wracali, byli podmieniani nas przez następnych, ze względu na to, że nie było tam warunków ani odpoczynku, ani, ani no, że tak powiem, wymiany na miejscu rotacji. Także działali, wracali i kolejni wyjeżdżali. I tak się dzieje do dzisiejszego dnia.